Jeśli chcesz dbać o zdrowie, znać swój organizm, polecam Ci przedmiot Edukacja Zdrowotna. Ja mam pięćdziesiąt siedem lat i jak widzisz, jestem w stanie dbać o zdrowie i ćwiczyć. Polecam Ci ten przedmiot. Mariusz Kotyński.
W edukacji zdrowotnej wprowadza się po raz pierwszy taki zapis, w którym dzieci i młodzież będą uczyły się wyrażania zgody, świadomej zgody na kontakty seksualne.
Mhm.
I tu w, w tym momencie już ten kontakt seksualny jest bez ograniczeń, ani wiekowych, nieważne z kim ten kontakt seksualny, ważne, żeby była świadoma zgoda dziecka lub młodego człowieka.
Hmm, to dopiero.
To pytanie, dlaczego poprzesuwano te treści, nazwano, pięknie opakowano, nazwano edukacja zdrowotna i do tych treści dokłada się, jak to my mówimy, tą kroplę trucizny, prawda?
Mhm.
<clears throat> Tylko w zakresie podstawy programowej kształcenia ogólnego to są dwa potężne rozporządzenia, czyli prawie tysiąc stron dokumentów. I mamy duże wątpliwości, czy to mogło powstać w tak krótkim czasie, czy te dokumenty nie były już przygotowane wcześniej i czy te dyspozycje nie przyszły z zewnątrz. Gdzieś było już przygotowane alternatywne rozwiązania, albo łagodniejsze, albo, albo bardziej rygorystyczne, no ponieważ władzę przejęła, <clears throat> przepraszam, uśmiechnięta koalicja, wybrano to rozwiązanie najbardziej tragiczne dla nas Polaków. Proszę Państwa, w tym czas, samym czasie, kiedy Barbara Nowacka ogłasza te zmiany, Polskę odwiedza dokładnie dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego unijna komisarz między innymi do spraw edukacji. Po co ona tutaj przyjechała? A najdziwniejsze, że medialnie ten fakt został ukryty. Myśmy w ogóle nic nie wiedzieli o tych odwiedzinach, dowiedzieliśmy się z miesięcznym opóźnieniem. Proszę Państwa, przyjechała, żeby wzmocnić przekaz, żeby powiedzieć tym wszystkim, którzy są finansowani przez Unię, a to są bardzo wiele instytucji i potężne pieniądze, to w jednym roku, proszę Państwa, jest ponad dwieście milionów euro. To wszystko płynie do konkretnych instytucji, takich tak zwanych organizacji pozarządowych funkcjonujących w Polsce i przyjechała <clears throat> wzmocnić ten przekaz i powiedzieć, zobaczcie, my was finansujemy, pamiętajcie, jak się macie zachować wobec tych zmian.